Ale, ale moi drodzy, witam serdecznie, nowy odcinek. Ja zakładam kaptur, bo jak wiecie, nic nie widać, jest mrocznie. To ja się chociaż zasłonię kapturem. Łapkę zostaw, suba zostaw na dole, przyjaciele. A dzisiaj spróbujemy yy, kogoś poszukać. Będziemy ciągle szli przed siebie, dopóki czegoś albo kogoś nie znajdziemy. Ja nie będę tak żył w takiej norze, widzowie. Ciemno jak nie wiem, nic nie widzę cały czas. Pada deszcz na dodatek, jest po prostu tragicznie. Także liczę, że wszystko się ułoży i na spokojnie przeżyjemy. Zabieramy ze sobą manatki, jak widzieliście, pozbieraliśmy żelaza, także mi starczyło na zbrojkę i na rzeczy. Bierzemy oczywiście pochodnie i wychodzimy i idziemy w podróż. Pójdźmy po prostu przed siebie tam, gdzie jeszcze nas nie było, czyli cały czas, cały czas przed siebie. Co jest najgorsze? Nic nie widzimy, oczywiście. Po drugie, są moby Herobrine'a, które atakują i mają białe oczy. Liczę, że nie spotkam żadnego, bo one są chyba rzadkie, ale są tak przepotężne, że umieramy od krowy z białymi oczami na dwa hity. Więc liczę, że wszystko będzie ok, dlatego straciłem wszystkie przedmioty i mam żelazne. Liczę, że moi przyjaciele będą mieli jacyś, jakieś rzeczy. O nie, krowa. Ej, ej, zwykła krowa! <gasps> Patrzcie, istnieją też takie tutaj. Krowo zwykła, nie wierzę. Zwykła krowa, ciebie zostawię, nie będę ci nawet zabijać. Ja... A! Co ja mogę powiedzieć? To, to jest wina tego, że nic nie widzimy. O, są moje rzeczy! Są moje rzeczy. Już myślałem... Już chciałem się łapać za głowę, nie? Żeby w taki sposób zginąć. Co ja tu jeszcze mam? Wszystko żyje tutaj. Jest. Wszystko mamy. Dobra, znaczy na pewno wszystko. Łopata. Czekaj, cała zbroja, miecz, siekiera, kilof. Mamy wszystko! Ja cię kręcę. Spadłem z... No nawet nie powiem wam skąd spadłem, bo nie widzę. Jest ciemno. Yy, ale dobra, czy mamy jakieś bloki? Mamy. Idziemy cały czas przed siebie i nie chcę zbaczać z kursu. No i tak właśnie niezbaczanie z kursu mi wyszło na złe, czyli zginąłem. Widzowie, ile razy jeszcze zginę, nie mam pojęcia, ale liczę, że do, dokąd dotrę przynajmniej. Jak to... <laughs> Kurde, patrzcie, co są za przepaście. A! Nie, spadaj, spadaj. Jezu, zaczyna się! Zaczyna się, dobra, spadamy stąd. Boże, one istnieją dalej, ale strasznie rzadko są. <laughs> Jestem przerażony, jak mam tak biec. Słyszę psa. Błagam, nie zabijajcie mnie. Proszę. O, zginąłbym! Już moja mina pewnie była śmieszna, nie? Co to są za przepaście?
Ja nie mogę, co to za tunele? Gdzie ja jestem? Czekaj, ja będę kopał dirta, nie? Mi zaraz braknie klocków. Nie, no co to za przepaście są? Proszę. A! Dobra, spadamy stąd, spadamy stąd. Proszę was! Gonią mnie! A! Zginę, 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 zginę. Zginę! Zginę! Tu się nie da przeżyć, widzowie! Czemu te owce mają białe oczy? Potrzebuję pomocy. Dobra, chociaż tak. Spadajcie. Ja wam mówię, nara i idę przed siebie. Błagam, żeby mi bloków wystarczyło, chociaż mam dużo bloków. Ja nie, nie, ja się z nikim nie chcę mierzyć. Ja mam was gdzieś. Owce, ja nie wiem. <laughs> Gdzie ja mam iść? Ty, bo ja teraz... Tu se pada. A ja jestem w jaskini. Czy nie? Albo i nie. Kurde, jakbym cokolwiek widział. <laughs> Dobra, idziemy przed siebie. Ej, co się stało? Aha. Idziemy przed siebie, ja zrobię ryzyko i skoczę. Zużyję mega dużo drewna. Najwyżej jest to trudno, to jest... Błagam, żeby było woda. Znowu nic nie widzę. Jezus, gdzie ja dotrę? To jest może najgorsza decyzja albo najlepsza, jaką robię. Ja nie mam pojęcia, gdzie ja idę. To może być śmierć, a może być zwycięstwo. Kurde, nic nie widzę, te bloki się jeszcze utrudniają. Dobra, skaczemy. Proszę. No widzowie, pozbierałem się do, do kupy i co mogę wam powiedzieć? Nienawidzę nic nie widzieć. <laughs> To jest, to jest moja puenta. Yy, ale dobrze, idziemy dalej przed siebie. Nie, nie, to jest najgorsze, że ja nie... I znowu wchodzimy do góry i tu zaraz będzie pewnie przepaść. Jak tu będzie przepaść, to się załamię. Błagam, albo żeby mi nic nie zabiło mnie. Ile tam owiec było? Chyba z dziesięć? Co mnie atakowało? Owce Herobrine'a. Się, kurde, ja bym chciał kogoś w końcu znaleźć, a nie samemu iść przez te ciemności. Jeszcze pada deszcz, najgorsza... Co to za bloki? Jezu, coraz mroczniej się robi. Czemu to są takie bloki? Co to za czerwona... A, śnieg! Nienawidzę.
Ej, halo? Jest tu ktoś?
A, co ty mnie słyszysz?
Ej, ty! Palion! No, czekaj.
Bzyku?
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ała, ej, spadłem. On, ej, tutaj!
O Jezu! Co ty tu robisz?
Siema! Ej! Wow, ej, ty też nic nie widzisz?
Jaka, jaka była szansa na to, że ty mnie usłyszysz?
Ej, nie wiem, nie wiem, ale stary, ja nie wiem w ogóle, jak to się stało. Jestem tutaj na murze, na murze, na Jetowicach jesteśmy, wiesz o tym?
Jaka była na to szansa? Jaka... Co?
No na Jetowicach jesteśmy, no!
Jak na je to...
Bez kitu.
Aaaa!
Uważaj!
Nie, wpadniesz tam.
Kurde, jakie Jetowice, co ty gadasz do mnie? To są jakieś...
Serio, to są Jetowice.
No ile jeszcze będę się zatapiał?
Tutaj, tędy, tędy, tędy. Pa, o, tutaj, dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Dobra, ja se wyjdę, ja se wyjdę.
O. Ja ci, ja ci pomogę, ci pomogę.
Ja nie mogę, już nie stoję na śniegu.
O.
Przecież bzyku to, to są...
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? O, tutaj.
To jest jakieś czerwone coś, ja nic nie widzę od początku.
Nie.
Ja nie wierzę, że cię znalazłem, to jest...
To sobie Jetowice, siemanko.
To jest mało możliwe.
Ej, nie, no serio, serio, chodź, chodź, idziemy, idziemy, idziemy.
Gdzie jakie Jetowice? Tu nic nie widać, tu nic nie ma.
Nie, serio, to sobie Jetowice. Czekaj, czekaj, pokażę ci zaraz. Eee, chwila.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj jestem koło ciebie. O, o, widzisz mnie? Czekaj, dobrze idziesz?
Jakie Jetowice? O czym ty do mnie gadasz tutaj?
To są serio Jetowice, naprawdę, to muszą być Jetowice.
Co to są za...
O, dobrze, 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 idź tędy. Teraz tutaj idź, pa, tu, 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 uwaga, chwila.
Jakie...
Chwila, tu, tu, tu.
Przecież to są jakieś ruiny, co ty do mnie mówisz?
Tutaj, nie, nie, tu, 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 o, to są Jetowice.
Ej, co? Ej, to poznaję, ej, to poznaję.
Serio? Kojarzysz to? Wejdź do środka tutaj, o, tu, tu, no, no, no. Pa.
What?
To są Jetowice, to jest te, ten domek na Jetowicach.
Ej! Widzę jakiś nick!
Tak.
Yeti!
Tam jest Yeti! Jo!
Teraz nie widzę niku. Przez białe widziałem. Czekaj.
Chwila, i on gdzieś tutaj był.
Gdzie tu?
Yeti, halo, słyszysz nas?
Yeti!
Gdzie jesteś?
Yeti!
Ej!
Może on jest...
Ej, przyszliście!
Yeti!
Tu!
Tutaj!
Yeti! Gdzie ty?
Przed domem, przed domem!
Tu!
Tu, tu, czekaj, czekaj, tu jest.
Nie...
Przyszliście obok mnie!
A Jezus, jak ty wyglądasz!
Nie, Jezu! Co?
Czemu ty tak wyglądasz dziwnie?
Co? Nie wiem, nie wiem.
Ale on jest, jesteś pobity.
No, t- nie wiem, co jestem.
<laughs>
Jestem, jestem, to jestem.
Czemu ty masz podbite oko?
A ty co? Ty nie, wygląda, ty nie wyglądasz dużo lepiej.
No dobra, wygląda tak jak wyglądałem, ale straciłem wszystkie przedmioty w ogóle. Nie wiem czy... Na...
Co tu się w ogóle dzieje? Gdzie my jesteśmy?
No na Jetowicach aktualnie, ale w innym wymiarze.
To jest dobre pytanie, w sensie...
Ty powiedzcie mi, spotkaliście jakieś zwierzęta z białymi oczami?
Jetowice mają... A.
Tak, tak, one są przerażające.
Tak.
No i mówię ci, Dawid, że wiesz,
Ej.
Ej, słysz- Co?
musimy iść chyba w to...
No, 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 chyba tu.
Co wy tu?
Co?
Co
Co wy?
<laughs>
jest?
Ty, ja ci zaraz podbiję to drugie oko, będziesz miał dwa sine, nie?
Ej, co, co? <laughs>
Ty kurde...
Tak, zaraz ja ci wygnę twoją drugą głupią twarz, ty podły, co, co?
Ej, dobra, stop, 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 stop. Koniec, ogarnijcie się.
Kurde, wrzucił mnie w ten portal ten
Ogarnijcie się.
No i
frajer.
Ej, dobra.
dobrze, sam chciałeś wejść do tego portalu.
Dobra, uspokójmy się wszyscy.
No dobra, ale, nie, ale ty mnie wrzuciłeś.
No bo chciałeś tam wejść, to se
Uspokójmy się wszyscy.
Wiesz co,
Błagam,
poszedłeś, no.
wiesz co, pasuje ci to lewe oko takie.
panowie, panowie.
Chcesz prawie mieć też jeszcze takie, ci podbiję,
Tak, tobie też pasuje ta
Panowie!
będziesz miał, będziesz miał śliwę taką do końca życia, rozumiesz?
wykrzywiona krzywa twarz, wiesz co? Tak, dobra,
Dave, Dave,
Dawaj, chodź tu, dara.
ty obyś ty miał taką twarz i
pomóż mi, Dave,
Ja nie
Dobra,
pomóż mi.
te
dawaj,
wiem, o co tu chodzi,
yy,
dawaj, dawaj.
nie?
brudne, pobrudzone...
Dobra, trzymaj mnie, trzymaj mnie, bo mu zaraz połamię żebra.
Już, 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 już.
Trzymaj mnie, bo mu zaraz połamię żebra.
Nie, zaraz ja połamię, dobra, trzymaj mi zapalniczkę, bo po prostu nie wytrzymam.
<laughs> Jezus. Dobra, dobra. Dobrze, uspokójmy się, porozmawiajmy, okej? Na dystans chociaż. Dobra, po pierwsze, Dave nie ma...
Czemu ja jeszcze oberwałem?
Dave nie ma ręki, ja wyglądam jak czopek, to tosta zdeformowano, a Yeti ma podbite oko, jest skrawione. Bzyku, czemu ty jesteś normalny?
Bzyku. <laughs>
Nie pytajcie mnie się, mi się, mi się nic nie stało, ale, ale serio.
No bo quizy.
No. Co?
<laughs>
Co?
<laughs>
Co powiedziałeś?
Co?
Co?
Ja nie.
Ej, ale mi się wydaje, że Szczypson jak je... <laughs> Coś mu jest.
<laughs> Dawid, Dawid.
Coś mu...
Ej.
To.
Co?
Co z wami nie tak, panowie?
Mogę już mu połamać żebra? Już skończyliśmy przemowę?
Nie, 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 nie.
Wow.
Zaraz ja ciebie połamię.
Ej, a wy wiecie w ogóle, że jesteście na Jetowicach?
No tak, tak.
No.
No, no już zorientowaliśmy się.
Jakim cudem my się wszyscy tu spotkaliśmy?
No ja...
Hu.
A widzieliście te tabliczki, co my zostawiliśmy tam pod tym?
Ja nie... Ej, a, a po pierwsze pytanie, czy wy też nic nie widzicie?
Tak, jest strasznie ciemno.
No tak.
No.
Okej. Jak my tu mamy przeżyć, coś zdziałać i jak znaleźć Steve'a i... I czemu to są Jetowice? Czy jak to są Jetowice, to może być też palionowo.
Czyli w tamtą stronę jest palionowo.
Aha.
Ja tam nie chcę iść, ja najpierw chcę mu połamać żebra.
E, a, bo powiem wam, że wszystko...
No zaraz ja ciebie połamię.
Nie no, błagam panowie, trzeba was ogarnąć, bo...
Co ty w ogóle mu... No ale co błagam? Przecież sam chciał wskoczyć do tego portalu, ja tylko pomogłem.
Jak, ale... Ale jak się będziecie kłócić, to nic nie, nie wskuramy, no.
No właśnie. Ale to on zaczął.
I sprawdźmy, sprawdźmy, czy to po prostu nie jest kopia, czy to, to faktycznie są Jetowice takie.
Nie, to ty zacząłeś.
Nie wiem, czy to sprawdzaliście.
Jetowice powinny mieć napis Merry Christmas,
Co za
No
a nie Wesołych
dziura, ja tu nic nie widzę.
właśnie.
Świąt.
<laughs> Merry Christmas.
A, a nie ma? Sprawdzaliście to?
Nie wiem.
Merry Christmas.
Ja nie wiem, gdzie ja idę.
We wish you Merry Christmas.
<laughs> A gdzie jest ta wioska?
No
Powinny być,
Jaka wioska?
tutaj chyba...
domki powinny być.
Tu.
Będą, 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 były tutaj.
O, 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 o. Coś.
Dobra, ja nic nie widzę, nie? Ja się zgubiłem.
<laughs>
Dawid, Dawid, gdzie jesteś?
Dawid, gdzie jesteś?
Tutaj.
Musimy się porozumiewać na echolokację.
Tu. Dave, widzę cię. De... Patrzcie, wiecie jak łatwo się znajdywać?
Widzę, widzę Pawła.
Jak macie blok, to patrzcie przez blok na nick.
Okej.
A,
A.
To jest dobry lifehack.
eee.
Aha, uuu.
Eee.
Dobrze, to może
Uuu.
Dobra.
zamieszkajmy tu na razie. O, tu jest nawet
Chodź.
Tak, ej, to moje.
łóżko. A, właśnie, e, Szczypson i Dave, czy wy spotkaliście jakieś zwierzęta, które miały białe oczy jak Herobrine?
Kurczaka.
Kura nas zaatakowała i tylko tyle.
Kura?
No.
No to mnie zaatakowało już chyba z trzydzieści tyk i dlatego wszystko straciłem i mam żelazne rzeczy, nie? Jestem biedny. Nie mam nic.
No to Yeti ci odda co ma, bo on i tak nie potrzebuje, zaraz będzie łamany.
No to współczucie.
Giga współczucie, no.
No, wy macie wszystko.
Ty będziesz łama... No, po prostu.
Ej, ale wy wiecie, czy... <laughs> Jak to wygląda, jakbyś był niepełnosprytny.
No go zobacz, zobacz go!
<laughs> Bo jest. Ale ja nie mam wykrzywionej, no, nie
No ten...
Niepełnosprytny.
powiem nawet.
W ogóle czemu ty taki jesteś? Co, co, kto cię pobił?
A ty... A ty czemu wyglądasz jak bezdomny, co? No i co teraz?
Ja nie wiem, ja przyszedłem przez portal i tak się stało.
Ej, ma...
No ja też szedłem na przez portal.
Ej, Yeti, masz jakieś rzeczy?
No nie wiem.
Ale czekaj, na Jetowicach miałeś przecież dom.
No miałem, no chodź, pójdziemy.
Jezu, zaprowadź, bo ty to znasz, powinieneś znać jak własną kieszeń, chociaż ciebie tu nie było.
No pewnie, że znam.
Chociaż to ostatnio były święta, to mi się wydaje, że dawno ciebie tutaj nie było.
Zapraszam do mnie. Nie, oczywiście, że byłem, ja tu jestem codziennie.
O nie, ja mam złe wspomnienia z tym miejscem.
Wskakuj! A!
Ja też.
<laughs>
Żyjesz? Ej, ja tak nie chcę robić, nie? Ja to mam gdzieś.
No wskakuj tam!
Nie, bo ja już tyle razy spadłem i zginąłem.
Ale tu jest woda, dawaj!
O nie, nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz! <laughs> Bo, bo postawiłem pochodnie niechcący tu i woda znikła.
Ej, dobra, wy jesteście takie agenty.
Co?
No, tu była woda, ale ja klikłem tu pochodnie niechcący.
Dobra, dobra, dlatego nie chciałem skakać właśnie.
Dobra, dawajcie tu.
Co to jest?
Jakie
Chodź.
Co?
miejsce.
Co to jest, Yeti?
Dawaj tu.
Ale co to jest?
No normalnie wszystko.
No ona zaraz uwięzi, ja już mam flashbacki z tego, co się kiedyś działo.
Ja nie mogę jeszcze niżej.
Secret base.
Jakie głębokie! I co tu jest?
No Peweks.
Czemu tu jest palionka z białymi oczami?
Jezu, czemu to jest palio?
Co to jest?
Z białymi?
Palionka z białymi oczami, no.
No nie, no dobra, ja, ej dobra, Yeti, Yeti ma wtyki u Herobrine'a, nie? Ej, potki! Oddychanie pod wodą.
Płotka?
Ognioodporność, zbierajcie to!
Co zbieracie?
Noktowizja!
To moje!
Ej, może noktowizja coś da?
Oddychanie pod wodą.
Próbuj.
Ty, o, natychmiastowe leczenie.
No sprawdź, czy działa.
Dobra, piję to. Noktowizja. Czekaj.
Dawaj.
Nic nie dało.
Gdzie ta noktowizja była? Też chcę.
Ni nic nie dało jak coś, nic nie dało.
No nic, totalnie.
Ja nie mogę, już tak podjarałem. Ale leczenie sobie zabiorę, bo lubią mnie atakować jakieś dziwne stworzenia.
No super, tak, no bierzcie w ogóle wszystko, częstujcie się, jasne.
Zwiększony... <laughs> Ale po co ci to teraz?
Myślę, wiesz co, że... Właśnie.
Nie wiem, no.
Yeti, ty jesteś jakiś chamski.
To jest teraz... No, mi się wydaje...
Co? Nie jestem!
Ej, weźcie potki na szybkość, będziemy mogli szybciej iść, nie? Przez ten... Eee...
A są to jakiekolwiek? Ja nie widziałem. Aha, są.
Są, szukajcie, szukajcie. Dobra, chcę stąd wyjść. Yeti, masz tu jakiś magazyn w ogóle?
No Pewek, da dawaj do mnie, chodź tu.
Pewex? Jak stąd wyjść? Tutaj.
No.
Pewex, ale masz jakieś przedmioty, czy jakoś tak cienko?
Tak, no mam, no chodź.
Mhm.
Znaczy chyba, nie pamiętam zresztą.
Jezu, jak wy wyglądacie, to jest przerażające, gdzie my jesteśmy.
Dawaj, dawaj tu. I tutaj masz pełno skrzynek.
O. Ale pewnie pustych. O kurde! Czemu same ty? Co ty zro... E, e, e.
Co tu jest?
To nie moje, to nie moje.
No to już wiemy, kto jest odpowiedzialny za wszystkie jakieś eksplozje.
Co?
A ko...
Nie, to i tak było.
Reakcje.
Ej, dobra, ale jak nie twoje, to kogo to?
No nie wiem, ale dobra, zresztą co wy mi zaglądacie do skrzynek, co?
Te przed chwilą powiedziałeś, żebyście się częstowali.
Ty, a Yeti, a co to jest?
No.
Powiesz nam?
Elytrę mam, kurde!
Dawaj to moje, moje, oddaj!
Ale czekaj, ale, ale ty masz przecież na garbie.
E, Yeti.
No ale zepsutą, co?
Yeti. O, zanim wszyscy ci połamią żebra, to Paweł, chodź, zobacz, zobacz to.
Dobra, bierz. Gdzie ty jesteś?
Co?
Zobacz, tu, tu jestem, patrz. Yeti, wytłumaczysz nam, co to jest?
What?
Eee, dajcie, dajcie żyć!
Co to jest? Ty rollercoaster ma nawet.
A skąd ty w ogóle to znasz, co?
A wiesz co, o,
To nie działa.
Książka z piórem!
odkryłem to już bardzo dawno. Co tam jest?
Panie Yeti, znalazłem Szczypsona. Wiem, że zamieszkał w żabim domu u Dave'a. Jesteśmy gotowe go złapać.
Eee,
Yeti.
to kiedyś i nieprawda!
O, o.
Pali ale palionka się podpisała.
No, no, no. Czy teraz, czy teraz możemy już na legalu zrobić krzywdę?
Co tu się odwala? Dobra, robi... <laughs> Nie, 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 błagam, nie, jak będziemy mieć, jak ty
Trzymaj się.
Ej!
wyglądasz, nie mogę. Jakbyś sobie jadł, jadł z siebie po prostu.
Jestem tostem w końcu.
<laughs> Dobra, ej, ale weźcie sobie jakieś rzeczy jeszcze.
No to trochę tych rzeczy jest w sumie.
No, zabierajcie.
Co to są za przedmiociki?
Kowadło. Nie wiem, kowadło jedno sobie wezmę, może się przydać.
Ha. Ła, ła.
T N T, weźcie se... E, nie bić się, e!
Dobra, ale to ja nie wiem, to te
Boże, dzieci.
Co wy
jednoręki bandyta mnie zaczął
Ja nie,
robicie?
bić.
ja nie wiem, o co chodzi.
Tościk!
Ej, czemu szybko tu T N T
Jednoręki bandyta mnie zaczął bić.
Nie, nie, no
stawia?
O, ej,
Czekaj, czekaj, no ja zbudowałem...
zginiemy!
dobra, nie.
Ale ja tu zbudowałem dom dla Yetiego. Czemu wy mi
O, szybko,
Zginiemy.
tutaj ten...
spokojnie, spokojnie.
Wszyscy zginiemy.
Wybuchowy pomysł.
No wybuchowy, no.
Mega wybuchowy.
Dobra, mam jakieś rzeczy.
No ja chciałem zrobić akcję detonację tutaj na nim.
Dobra, wyjdźmy stąd, panowie, błagam, wyjdźmy
Co?
Dawid, nie pękaj, naprawdę będzie dobrze.
stąd. Wyjdźmy stąd, bo...
Zniżam się do poziomu waszych.
<laughs> Chodźmy do góry, chodźmy do domków i spróbujmy znaleźć palionowo jutro najwyżej.
<laughs>
Kurde, jaki syf. Chodźcie, chodźcie.
Kurde, nie widzę własnego nosa.
Też nie widzę. Ty, gdzie jest wyjście?
Tędy chyba.
Ej, Yeti nas zostawił, on to specjalnie zrobił.
Tu.
Patrz!
Tu, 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 o.
Widzisz, on ma wtyki z Herobrine'em, idziemy go jednak sklepać, podbijamy ci drugie oko.
Tak.
No, w końcu ktoś sensownie rozmawia.
Nie!
No ile?
To jest zły pomysł.
Dobra.
Ej.
Radykalne środki, uwaga.
Dave, twoje nożyczki. O nie, nie.
A, no! Daj. Daj, daj.
Pa, pa, pana Dave'a, pana Dave'a.
Radykalne środki.
Czekajcie, no.
Lekko się smażę.
Nie, pana Dave'a.
Ej, wy zginiecie, wy zginiecie zaraz.
Daj, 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 wodę, wodę, wodę. Dobra.
Dave ma najlepsze nożyczki.
Jak mamy stąd wyjść?
Posuwa. Posuwa.
O, ty masz to!
No posuńcie się, to wy, wy...
Nożyczki ma Dave przecież na superowe.
Wydrożę drogę, ale dajcie mi iść pierwszemu, no!
No dobra. Dobra.
Nic nie widzę!
Trzeba go znaleźć, trzeba go znaleźć.
Do tyłu! No.
Dobra, gdzie jest?
A to już nic nie pomoże.
Ja nie mogę. Wy macie kilofy, dawaj.
Dobra, ja... Dobra, mnie już to nie obchodzi, już nie czeka na zezwolenie i ja tego łamię, jak go zobaczę.
<laughs> Chyba ci pomogę szczerze. Czemu on to zrobił? Nie!
Coś rzucił!
Tost!
Co wy robicie?
Tost! Żyjesz?
Żyję, lekko złamałem tylko sobie piszczel.
<laughs> Wytrzymaj.
Chłopaki, chłopaki, ktoś tutaj was zabudował, dawajcie szybko!
Nie, nie, nie Yeti, bo zaraz...
Pomogłem wam!
Nie, łamiemy
Serio,
Ja...
ci żebra, Yeti, nie?
wbijajcie do góry!
Ej, czy ja dobrze słyszę, czy on pali głupa, ale mu zaraz połamię zęby.
Przysięgam, próbowałem go gonić! Próbowałem gonić, próbowałem gonić, ale nie widziałem, no przysięgam,
<laughs> Chodź, o, była.
Nie, Yeti, Yeti, serio, Yeti.
zostawcie mnie! No przysięgam, on uciekł!
Przes Przesadziłeś i zamykamy cię w więzieniu aktualnie. Czy mamy tu jakieś więzienie?
O, ja zaklepuję sobie torturowanie
Na dole.
No chłopaki, chciałem wam pomóc!
go.
Yeti, Yeti, musisz oddać wszystkie rzeczy.
Co?
Już jedynek nie ma, dwójek nie ma, zostały tylko kły.
Tak, bo jesteś niebezpieczny.
I też się je wyłamię.
Yeti, oddaj mi rzeczy.
No proszę!
Je Yeti, będziesz z nami, ale oddaj rzeczy, bo ja nie wiem, czy...
No...
Na dowód, na dowód tego, czy jesteś... Ja ci to oddam oczywiście, ale na dowód tego, że nie jesteś z Herobrine'em jakoś powiązane.
Trzymaj.
Co to jest? <laughs> Nie, chodzi mi o twoją zbroję i miecz.
O, git, to czyli to mogę zostawić, dzięki.
Tak, to są ty. <laughs> Jesteś...
Okej.
To dla Steve'a rozumiem prezent. No, dobra, resztę.
E, nie, to dla mnie.
No, z...
Dobra.
Mo- mogę się z tobą ewentualnie zamienić.
No ale co to w ogóle za zamiana, no?
Okay. <laughs>
<laughs> Ale tutaj jest naprawdę... A, i rzeczy.
Wiesz w ogóle, że, te, że ta zbroja jest z twojego sklepu?
Miecz. Kill off sobie... Nie, kill off też, dawaj.
Nie, no kilów błagam!
A właśnie, tym bardziej, że to jest z mojego sklepu, no ale oddam ci, będę fair, no.
Na razie, panowie, zgadza się z tym, że jest niebezpieczny, tak?
Ale kilo?
No tak.
No tak, kilof
Jesteś malutko.
Oczywiście.
też, tylko chcemy cię gdzieś lekko zamknąć na chwilę, tak?
Jaki niebezpieczny!
No jesteś niebezpieczny.
Chodź tu, mam dla ciebie już więzienie zrobione. Skakuj.
No.
No ej, ale przecież oddałem
No to jest
Ale kilof,
itemy.
Jak
mie miecz i kilof,
więzienie!
Chodź tu,
one działa?
miecz i kilof.
chodź tu.
Ale miecza akurat nie mam, miecza mam tylko ten, drewniany, przysięgam.
Aha, <laughs> ale głupie.
Aha, no dobra. Dobra. No ale on se wyjdzie z tego przecież. Nie, no nie, dobra, chodźmy w domku.
Właśnie chodzi o to, żeby nie wychodził.
Jeśli, jeśli, <laughs> jeśli nas szanuje, nie wyjdzie.
Chodźcie za mną, chodźcie, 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 chodźcie. Idziemy, idziemy do ten. W jakimś domku go zamkniemy, tylko Yeti, błagam, nie wychodź, jak wyjdziesz, jak cię spotkamy, to już ci w ogóle nie będziemy ufać, pamiętaj.
Ale jak to zamkniłem? Przecież daję ci itemy.
Dobra, tu będzie git. Dobra, yy, masz...
O, jacuzzi.
Możesz jeszcze oddać te, co masz teraz, żebyś przypadkiem się nie uwolnił.
Okej. Jesteś tu, Yeti?
Ale ja nie mam, no.
Dobra, Yeti, musimy cię zamknąć, Yeti.
No jestem. No proszę, chłopaki.
Trzeba, Bzyku, czekaj, daj mi miejsce.
O, sorki, sorki.
Chłopaki, no.
Serio!
Co serio?
Będziemy obok w domkach, idziemy spać, jutro będziemy działać. Panowie, ulotniamy się.
Nie no.